A witam wszystkich. Upłynął nam tydzień pod znakiem rezygnacji od odebrania immunitetów poselskich. Po pierwsze Mejza. Mejza zrezygnował z immunitetu poselskiego i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że takie zdarzenie nie powinno mieć w ogóle nigdy miejsca. Z tej prostej przyczyny, że pan Mejza nie powinien być nigdy posłem. Republikanie bardzo pomylili się, przyjmując go do partii i dając mu zielone światło na kandydowanie na posła Rzeczpospolitej Polskiej. Następnie Zbigniew Ziobro, któremu to odebrano immunitet poselski. Zbigniew Ziobro oczywiście zachowuje się w sposób pewny siebie, pokazuje swoją odwagę, niemniej chyba widać w nim duży strach, lęk i kluczenie i permanentne kłamstwo. Ostatnie kłamstwo związane jest z ilością wejść do jego resortu księdza Michała O., szefa Fundacji Profeto. Kilkadziesiąt takich wejść i pan Ziobro tłumaczy to, że wejścia do jego resortu wszystkich księży, także innych, były hurtowo wpisane jako wejścia księdza Michała O. Żenujący poziom kłamstwa. No i trzecia sprawa, odebranie immunitetu poselskiego panu posłowi Kaczyńskiemu. No, sytuacja bardzo niekomfortowa dla starszego człowieka, który przeżył w życiu już naprawdę bardzo dużo i każdy z nas, kto przeżywałby żałobę i ta żałoba, to przeżywanie tej żałoby byłoby mu w ten sposób przerywane i odbierany spokój przeżywania tej żałoby, zachowałby się w taki sposób jak pan poseł Kaczyński. Może nawet na 100% by się tak zachował. Natomiast no, nigdy poseł nie może dopuszczać się rękoczynu i poseł za swój rękoczyn powinien ponosić konsekwencje właśnie takie jak utrata immunitetu i jakaś odpowiedź na to zachowanie, jakaś konsekwencja tego zachowania. Bardzo dobrze, że tak się stało. Dlatego, że w przeciwnym wypadku posłowie dopuszczaliby się rękoczynów nie tylko do osób niezwiązanych z polityką, ale także do, i to chyba najczęściej, do innych polityków i mielibyśmy w Sejmie po prostu bijatyki. Żeby tego uniknąć, trzeba takie zachowania posłów po prostu piętnować w ten sposób, że odbiera im się immunitet. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.